Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Lies of P.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
By the way, do you remember when I mentioned my partner?
Okej, coś nowego ma nam do powiedzenia.
I got a distress signal from him. His last location was Krat Central Station, but my gear won't protect me from the petrification disease there.
O dobra. I tak tam się musimy chyba udać.
Can you find him for me? I'll make it worth your while. Thanks.
Dobra, zrobię to.
My partner's name is Atkinson.
Atkinson, dobra.
I think he was trying to secure an escape route. Look for him around Krat Central Station.
O dobra. Broni nie możemy ulepszyć, co?
I know my way around a weapon.
Ano nie możemy. Dobra, wróćmy na miejsce walki z bossem, zobaczmy, co tam jest dalej. No i okej, tutaj mogliśmy sobie przejść wcześniej, ale tego nie zrobiliśmy. No i dokąd nas by to zaprowadziło, cholera. Mamy lampkę? Ja lampki się pozbyłem. Okej. I sobie ją zapalmy. Dobra. Kurna, do jakiejś czeluści piekieł tutaj przechodzimy chyba. O, tam był skarb, muszę się wrócić. Dobra, można zeskoczyć sobie. Kanister kwasu. No i dobra, mamy przejście dalej niby. Jak tam na górę wejść? Oto jest pytanie. Dobra, mamy przeciwników. Tutaj kolejni. Wyjątkowo mają dużo kurna życia. Gdzie wcześniej byli tacy sami przeciwnicy, mieli w cholerę mniej HP. Nie no, nijak tutaj nie wejdziemy chyba. Nie ma opcji. I właśnie nie wiem, czy ja powinienem iść tutaj, czy powinienem iść na tą stację. Do tego kratu centralnego. Co to łazi? Zbiornik Legionu sobie zebraliśmy, a tu mamy poczwarę. Spaduwa. Okej. Au. A masz leżeć proste. Dobra. Pokonane to coś. Ampułka, fragment i okruch gwiazdy, dobra. Fragment słabego ergo. No nigdzie tutaj przejść tak nie możemy. Jakoś konkretnie. Tutaj wejść też nie możemy, no dobra. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Oho. Nie, to jednak nie będzie nam tutaj chyba potrzebny klucz. Trójcy. Dobra, otworzyło się, jest jakieś... Dobra, kolejne poczwary tutaj. O kurna. Truchło zabiło marionetkę. Zaraz, zaraz, czekajcie. Nie, to chyba nie jest to miejsce. Nie będziemy w fabryce Venigniego, co? Nie mówcie. Dobra, długa drabina strasznie. Dobra, tu jest jakieś też, można przejść i w jedną, i w drugą stronę. Zobaczmy sobie tutaj. Dobra, jest tu jakiś skarbik. A, to wróciliśmy na górę po prostu. Zniszczony notatnik. Wyświechtany dziennik poplamiony krwią, na okładce rysowane są złote skrzydła. Nie żałuję zniszczenia posągu świętej. Musiałem położyć kres wykorzystywaniu go przez ludzi. Oczywiście znajdą inny sposób, ale przynajmniej ci, którzy zdołali umknąć, odnajdą wolność. Jeśli czegokolwiek żałuję, to tylko jednego. Boże, ocal to dziecko. Przybyłem zza rozległego oceanu, rozległego oceanu. Okej, jakieś informacje tutaj. Może nam się kiedyś połączą kropki. Dobra, a tutaj... Oho.
Gra mi się w ogóle ścięła i się ruszyć nie mogę coś. Dobra, no ale jakieś trzęsienie ziemi z powrotem. Dobra, możemy iść tu i możemy iść tu. Cholera, rozkład. Ostrze piły, no i tylko po to polazłem i sobie rozkład nabiję przez to. No trudno, ale już biegnijmy, jak jesteśmy w tym rozkładzie cały czas. Aha. Wróciliśmy do kratu centralnego, coś mi się tak wydaje. Dobrze, użyjmy sobie szybko oczyszczenia atrybutów. Wyleczmy się i w ogóle co ta broń mi się tak szybko kurna rozwala? Dobra, czyli wszystko jest ładnie połączone. Jesteśmy w kracie centralnym. Ciekawe, czy my mogliśmy tutaj cały czas wejść od samego kurna początku? No jeśli tak, no to śmiesznie. Chociaż no chyba w tym miejscu konkretnie nie byliśmy, bo skoro są tutaj skarby. Dobra, kolejny skarbik. Zakrwawiony list. Bilet na pociągu do Saint-Marien o 21:23. Tekst niełatwo odczytać ze względu na plamy krwi. Okej. Dobra, słyszymy już, że tam są jakieś poczwary w tym pociągu i do którego musimy wsiąść. Dobra. Możemy to otworzyć? Nie. Tutaj przejść też nie. Także musimy iść tutaj. Tutaj była ta kraka. Co to za dźwięki? Ojej. Dobra.
Did you feel that? An ergo amplification effect coming from Krat Central Station.
Oho.
I wonder if the alchemists are plotting something again.
Bardzo możliwe.
Please investigate that area.
No sprawdzamy, sprawdzamy. Dobra, chyba teraz będziemy na stacji po prostu. Pewnie otworzymy gdzieś jakieś przejście, którego wcześniej nie mogliśmy otworzyć. Naprawmy ten Stargazer. Okej, możemy się też wyleczyć w sumie. Czy coś tutaj mamy? Nie. Tutaj mamy poczwary kolejne. I tu mamy do otwarcia skrót, ale od tamtej strony. Cholera, co jest grane? Dobra, już sobie wybuchł. Okej, my chyba tutaj zaczynaliśmy grę. Czy nie? Dobra. Strasznie tu mrocznie. No dobra, najgorsze trzeba czekać, aż te cholery wybuchną sobie. Ty chyba nie wybuchasz. Możemy sobie zobaczyć tu. Kurde, no można tam by było spróbować przejść. Ale nie wiem, to możemy rozwalić, możemy przejść, tylko byle nie spaść. I dokąd nas to zaprowadzi? A donikąd. Tutaj też będzie skrót do otwarcia sobie. Można za to spaść na dół, ale na razie tego nie chcę robić. O kurna, jaki tu syf się dzieje. Ja pierniczę, no i po tych pociągach chodzimy, ja bym musiał to rozwalić sobie. To coś, co robi nam ten dym. Dobra. I tak w nas kwasem rzucają, cholera wie czym. Dobra, muszę się leczyć szybko. Tak nam ten rozkład się wbił. Ja pierdolę. Dobra, szybko leczenie.
Co ta broń mi się znowu psuje, no? Lecz mnie. Dobra, pokonany. Ostra rura. Dobra, i rozwalmy to z powrotem, chociaż i tak ten rozkład mamy wbity. Muszę szybko sobie chyba użyć. Dobra, zatrzymane. Zbierzmy, co mamy zebrać. Kanister ogniowy. Jest tu skrzynia też. Wyleczmy się. Dobra, szybko, co w tej skrzyni? Kwarc! O matko, zajebiście. Dobra, i co? Chyba możemy stąd wracać sobie na górę, bo żadnego przejścia tutaj nie ma. Dobra, szybko. Okej, rozkład nam się nie wbił. Możemy też przejść po tych pociągach na drugie strony. Tam byliśmy, czyli tutaj. Okej. Czy tutaj na pewno nie ma nic więcej? A, tutaj już pokraki wchodzą do nas. Co to miało być? Co to miało być? Ja pierniczę, miecz mi się złamał całkowicie? Co to ma być? Ej, powiedzcie, że ja odzyskam ten miecz, co? Ja pierdolę, no nie. Dobra, muszę wracać przecież. No i? Dobra, miecz jest cały, matko kochana, już myślałem, że stracę ten miecz na zawsze. Uff, dobra, pozbądźmy się ich. Okej, załatwione i teraz możemy tutaj na spokojnie sobie iść z powrotem. Dobra, niech ta pokraka tutaj wchodzi. Okej, załatwiona i możemy sobie zeskoczyć. Nic tutaj na nas nie poluje, nic tutaj nie ma ukrytego, chyba nie. No dobra, a tutaj jest przejście w ogóle. Dobra, ale najpierw sobie posprawdzajmy te rzeczy, które są możliwe do sprawdzenia. Okej. Łańcuch i katalizator baśni. Chyba innej możliwości przejścia na razie nie widzę. Jak tam po prostu przez ten pociąg przeleść. O dobra, tego nie otworzymy i mamy przejście po prostu pociągiem. Okej, tutaj jest kilka poczwar. Ta, jeszcze se drzwi otwierają i przychodzą. Co to ma być? Skąd? Skąd oni się biorą? No nie, no. Dobra. Pozyskaj. Zbiornik Legionu. Dobra, trzeba się wyleczyć. Bez dwóch zdań. Nie wiem, skąd mnie ten pierwszy przyszedł i huknął. Zdobyliśmy sobie kulę. Tego nie otworzymy, ale mamy przejście dalej. To wygląda groźnie. Takie zapewne jest. Ale sobie porozwalajmy to, co ten rozkład nam nabija i sobie pozbierajmy nasze skarby. Tu jest jeden, tu jest drugi. To wszystko? Nie ma tu żadnego przejścia? Ani nic takiego? No chyba nie. No dobra, czyli tylko po to przyszliśmy. No i tutaj mamy zwyrodnialca jakiegoś. Dobra, już go nie ma. Kurna, to jacyś zmutowani konduktorzy są.
O dobra, załatwione. Kurde, co to za dźwięki są? Mamy przejście na górę. Okej, jest jakiś skrócik. A, to jest to miejsce. No dobra, fajnie, bo widzę już tam, że jest taki bydlak, że a piernicze. Więc w razie czego całą tamtą drogę mamy już z głowy. No to zawalczmy z nim, nie? Oho. No nie, no zaatakuj! Nie no, wbili mi kurwa rozkład. Dobra, lecz mnie. Dobra. Dobra, bo mi znowu ta broń się pierdzieli. To od tego rozkładu, nie? Dobra, naostrzona. A ty pokrako co? A masz, no rozwala mi tą broń i spowalnia mnie i w ogóle. Ale już po nim. Ścierniwo kwasu, musimy użyć sobie tego. Szybciutko, dobra. I możemy się wyleczyć. Co tu mamy do pozbierania? Katalizator baśni, fragment promienistego ergo. No i zejście. Tutaj może być ciekawie. Tam chyba gdzieś przez ułamek sekundy widziałem takiego dużego, dużego przeciwnika kolejnego. Dobra. Papa. Dobra, mogę tu zejść, pomyślałem, że potem nie wejdę z powrotem. Rozkład znowu się wbija. Ja pierniczę, co tutaj się dzieje? Dobra, rzucane ogniwo. Okej. Tutaj znowu coś, że musimy porozwalać to cholerstwo. Dobra, gdzie to jest? Kurna. Nie ma tego? Dobra, zbierzmy to. No zostaw mnie. Nie, no zginąłem, kurwa. Ech. Dobra, ładnie się mamy teraz tutaj sobie skrócik, ale ten bydlak wielki tutaj jest cały czas. Chyba se jaja robicie. No chyba mogę przebiec i tam zejść tą drabiną, nie? On sobie nie da rady na drabinie. Dobra, powinno być git, chyba że spadnie na mnie. Chyba nie. Dobra, no to teraz kwestia tego. No tam łazi takie bydle wielkie, ja pierniczę. Dobra, tam musi gdzieś być to, co zakaża całe to miejsce. Tylko gdzie, no kurde. Tutaj jest. O, jest też skarb. Półka specjalnego oczyszczenia. No kurwa, ta ściana! No teraz z dwóch stron. No nie, no zabiją mnie tu. Zabiją mnie tu znowu. Dobra, może nie? Dobra, gdzie jest nasze ergo? Tutaj, dobra. No zabij go już, kurwa. Dobra, leczmy się szybko. Kurna, no ała. Dobra, to rozwalone. Teraz już wiemy, gdzie jest to drugie, to mogę sobie pobiec. Dobra. Rozkład zatrzymany. Co, nic tu więcej nie ma? Chyba nie. Dobra, no to wychodzę stąd. Trzeba naostrzyć broń znowu.
Okej. I tu mamy to bydle wielkie, ale tutaj mamy też chyba jakieś przejście. A i nie bardzo. A tutaj jest miejsce, w którym byliśmy na początku. Tak mi się wydaje. Ach. Ile? To ma życia? Czy to jak boss jest? Kurde. A wyleczę się. Au. Się odbijam, kurna, on jakiś jest w ogóle nie wiadomo z czego. Au. A masz, dobra, możemy przebić sobie. Kurna, jeszcze żyje. Trzeba w miękkie go tłuc. Dobra, masz na łeb. Dobra, leżeć, udało się. Amulet marionetki mordercy dostaliśmy, zobaczmy sobie. Zwiększa obrażenie zadawane ludziom. Uuu, to się przyda, jeżeli byśmy walczyli z tym Simonem Manusem pewnie. Dobra, pozglądajmy sobie tutaj. Tam jest jakieś wejście na górę, tu gdzieś jakiś skarb gdzieś widziałem. Tutaj, dobra. Ampułka odporności specjalnej. Tutaj będzie można przejść, ale podejrzewam, że wejście na górę równa się skrót, więc sobie to sprawdźmy. Chociaż niekoniecznie, ale sprawdzić trzeba. Ta, to jest skrócik, fajnie. Tutaj też mamy jakieś zejście na dół. Ampułka odporności specjalnej i otwórzmy to sobie. Ale w którym my miejscu jesteśmy? Że tu jest skarb jakiś? A, bo ja po prostu ich pozabijałem i nie zebrałem z nich tutaj rzeczy. Wróćmy do naszego Stargazera i chodźmy na chwilę do hotelu. Będziemy mieli miejsce na nowy amulet. Najprawdopodobniej mogę też polewelować witalność, tak jak mówiłem, do 30 jedziemy. No i teraz do Geppetta. Dobra, siadajmy. Okej, dodatkowe miejsca amuletów i trzeba tutaj sobie ten kwarcyk zużyć. Nie mam pojęcia, co mam wybrać, dlatego sobie wezmę to obniżenie zużycia energii ataków ładowanych. I tyle po prostu. No i wybierzmy jakiś nowy amulecik. Chyba wezmę ten, który zwiększa maksymalną ilość punktów zdrowia, energii i legionu. Tak sobie to zróbmy. No tam trochę tylko tego życia dało, ale to zawsze coś. Czy Geppetto ma nam coś do powiedzenia?
You don't remember.
Nic nowego, dobra. Czyli wracamy. Okej, mamy skrócik. Zobaczmy jeszcze tutaj na dół, co na dole tutaj się kryje. O, jest jakiś skarb. O, jakieś przejścia też są. Oho! Jezu, jak się wystraszyłem, bo już chciałem go huknąć. Jestem człowiekiem, żołnierzem. Czy to będzie ten przyjaciel tej, którą uratowaliśmy? Porozmawiaj. Atkinson, tak, to on. Kurde.
Escape. Communications cut off too. Someone planned this all out.
Ktoś to wszystko zaplanował.
No idea who. Above my pay grade. But if you meet someone named Bell in the city, tell her Atkinson died. A soldier.
Dobrze, tak powiem. List Atkinsona. Moja najdroższa Belle, pamiętam dzień, w którym cię poznałem poprzez przyjaciela twego ojca, Sir Loefta. Para na peronie dworca Krat Centralny była tego dnia gęsta, a w górze nad szklanym sufitem przefruwało stado ptaków. Tam na ciebie czekałem, gdy tylko ujrzałem damę stawiającą krok na tamtych schodach, wiedziałem, że to ty. Twój perlisty śmiech utkwił mi w pamięci. Powód, dla którego piszę ten list? Tak, jestem na stacji kolejowej i przypomina mi ona ciebie z tamtych czasów. Najpierw byliśmy współpracownikami, potem kochankami, a ja wciąż nie umiem o tobie zapomnieć. To, jak się uśmiechałaś, jak czekałaś na wystawę i na święta, te piękne noce z fajerwerkami, po prostu nie umiem zapomnieć. Jeśli więc zdołamy przeżyć i się stąd wydostać, zamierzam odwiedzić cię z tym listem. Do tego czasu dbaj o siebie i na mnie czekaj. Twój Atkinson. Aha. Nie możemy mu ulżyć w cierpieniu? Możemy. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale według mojej opinii dobrze. <laughs> Ach, dobra. Nie spodziewałem się, że mogę go huknąć w ogóle. Dobra, <laughs> zajrzyjmy tutaj. O, jakaś poczwara. O, tam jest skrzyneczka. Dobra, bo jak się do niej dostać? Co oni mi odwalają tu? No dojadą mnie. Jak? Co to się dzieje? Ja nie widzę tych ataków w ogóle. Kurna liny. Puść mnie! No straszne poczwary. Dobra, tutaj jest skarbik. Najpierw ten sobie zbierzmy. Łańcuch. I tam jest skrzyneczka. Tylko jak się dostać do niej? Naokoło? Chyba tak. Otwórzmy. Ta pokraka przyjdzie? Pewnie, że przyjdzie. No kurna, mogę cię zaciupać? Dobra. Wyleczmy się. A w skrzyni nóż szefa kuchni. Dobra. Tego nawet nie będę sprawdzał, bo to malutki taki kozik na pewno, to nawet nie chcę. Tutaj mamy coś na ścianie. Wiem, że doszło do zawalenia, ale czemu musieli odcinać komunikację? Wypuść nas, proszę. Dobra, dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Tu możemy w ogóle przejść. Kurde, ale to może za chwilę. Wróćmy tam, gdzie był ten duży, duży minibosik. Nie ma go już tutaj. Całe szczęście, nie? Sprawdźmy sobie, bo tam można wejść do pociągu jeszcze. I zobaczmy, co tutaj jest. Oprócz tych poczwar cholernych.
Kurde, jak to jest, że to jest dźgnięcie takie do przodu i to wali o ścianę z boku? Czy coś tutaj mamy do sprawdzenia? Chyba nie. Dobra. Dobra, prawie nam rozkład nabił, cholernik. A to jest miejsce, w którym zaczęliśmy grę, prawda? Kurna, to tu się pozmieniało, i owszem. No tak, stworzyłem najdoskonalszą z marionetek, a jeśli chodzi o dziecko... Aha, my tego wcześniej nie widzieliśmy? Aha. Ja tutaj nie mogłem...
We are... Yes, behind the train car where you woke up. Wait, what? What is this?
Naprawdę nie mogliśmy tu wcześniej przejść, albo nawet na to nie zwróciłem uwagi.
Who would put a workshop like this here, of all places? Good grief.
Dobra, to jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Narzędzia Geppetta. Oho, czyli to jest warsztat Geppetta. Ulepsz broń. No nie, nie możemy, bo nie mamy, ale to po prostu tak jakbyśmy byli Kowala i u Venigniego i wszędzie naraz. O właśnie, zmodyfikuj rękę Legionu, możemy sobie to wzmocnić, a czemu by nie? Możemy? I przeciążenie? Dobra, modyfikacja ukończona. Tak to zróbmy. Zobaczmy, co jest tutaj. Pozyskaj. List od kogoś, kto poszedł przodem. Droga marionetko Geppetta, która trafi do tego pociągu pracowni. Dziękuję ci z głębi serca. Pociąg pracowni ukryty przez Geppetta. A to dopiero. Jakże zdołałbym odnaleźć to miejsce, gdyby nie ty? Na nieszczęście dla Geppetta posiadam zdolność odczytywania cudzych wspomnień. W dzielnicy Malum miałem przeczucie. Myśleli, że jeśli będę śledzić ciebie, marionetkę Geppetta, to znajdą i relikwię, którą ukradł. No i przeczucie ich nie myliło. Relikwia wróciła na swoje święte miejsce. Scena jest już gotowa. Czas więc otworzyć wrota. Wiem, że to szalenie niejasne, niebawem jednak wszystkiego się dowiesz. Dziękuję za twoje przewodnictwo, SM. Oho. Manus? Simon Manus, tak? Dobra, otwórzmy sobie. Tutaj mamy sejfik. Zasobnik przełamania lada. Okej, odporność na przełamanie wtedy nam po prostu rośnie. No dobra. No Geppetto coś tutaj śmierdzi trochę. Dobra, spróbujmy wyjść z tego wagonu. Gdzie te pokraki wszystkie, które tak słychać tutaj naokoło? Nie wiem, dobra. Idziemy dalej. Tutaj mamy przejście. Dobra, i dokąd nas to zaprowadzi? Tutaj mamy fragment ergo, kurna, gnoju. Tutaj możemy też na górę. A tutaj wróciliśmy w miejsce, tutaj ten minibosik był. Okej, a ty kim jesteś?
You lost, little lamb. Hand over all you got.
Mamy walczyć? Łasica rozbójniczka. Myślałem, że porozmawiamy. Kurde, no zmarnowałem ten baśniowy. Dobra, wyjdźmy stąd, bo my tutaj za bardzo atakować nie możemy.
Welcome to the city of the future, and the future is death.
Kurde, no. Dobra, wylecz mnie. Och ty w mordę.
Dobra, pouciekała trochę.
You ought to give to the needy.
No nie zdążyłem tego ataku wyprowadzić. Ach, mnie odsunęła, no. No nie dam rady jej przebić chyba. Muszę to na spokojnie rozegrać. Jakoś strasznie wolno atakuję ja. Znowu. Coś się dzieje dziwnego.
You ought to give to the needy.
Kurna, dobra, wstawaj, lecz się. No nie da rady jej trafić tym, no. Zawsze jest szybsza. No nie ma opcji ładowanego ataku wyprowadzić. Kurna, no, lecz.
You ought to give to the needy.
No damy radę ją w ogóle pokonać? Ostatnie leczenie. Ja pierniczę. Już mi się broń psuje. Ja pierdolę.
You ought to give to the needy.
No ciężko będzie.
I don't want to die.
Dobra, leczonko wróciło tak czy siak.
I just wanted a full belly.
Maska i strój łasicy, rozbójniczki.
That's not so wrong.
No nic złego, to czemu nas atakowałaś w sumie? Dobra, tutaj nigdzie przejść nie możemy. Te miejsca, w których byliśmy wcześniej. Może tutaj. Okej. Czy tutaj są ci przeciwnicy co wcześniej? Nie. No kurde, no. Co jest z tym moim atakowaniem? Takie strasznie powolne się zrobiło. Jest nowy skarb, czy ja go po prostu nie zebrałem wcześniej? Fragment olśniewającego ergo. Dobra. Naostrzmy sobie tą broń. Dobra, załatwione. Nie no, ten tutaj chyba był w tym miejscu. Dokładnie ten sam przeciwnik. Oho, motylek będzie? Gdzie ten motyl? Dobra, mamy ustabilizowany alchemiczny wzmacniacz. Nie no, to jednak się tutaj pozmieniało. Tak, i tutaj kolejny skarb nie ma mowy, żebym go nie zebrał wcześniej. Koci pył. Dobra, chodźmy tak jak żeśmy szli wcześniej. Dobra, pozbądźmy się ich. Tutaj też można przejść sobie, kurde. Najlepsze, że ja chyba tam wcześniej jeszcze nie skręciłem w jedno miejsce. Oho.
Nieproszony gość w toalecie. I księżycowy kamień nowiu przymierza. W takim miejscu. Dobra, chodźmy dalej. Przydałoby się, żeby nam to leczenie się naładowało. Dobra, dotarliśmy do Stargazera. Możemy go sobie odblokować. No i tak mnie ciekawi, no w tamto miejsce jedno nie poszedłem. Może się tepnę wcześniej i zobaczę. Dobra, bo my poszliśmy tutaj. A jeszcze było wejście tutaj na górę. Dobra, zobaczmy to. Dobra, tutaj była jakaś poczwara. Jeszcze jedna jest, jeszcze dwie nawet. Dobra, załatwione. Czy wy coś tutaj pilnujecie? A, ja tylko po ten skarb tutaj nie poszedłem. No dobra. Fragment jasnego ergo, <laughs> niech będzie w takim razie. No i sobie możemy wrócić właśnie tutaj i możemy przejść dalej chyba, nie? Tutaj się nie cofniemy nigdzie, tak, że idziemy do przodu. Tu jeszcze możemy zajrzeć. Aha, dobra. Tutaj będzie nam potrzebny klucz trójcy. Na razie takowego nie posiadamy. No i tutaj nasza przygoda się zaczynała, nie? Ale kurna, co tu się dzieje w ogóle? Tutaj był Stargazer? Dobrze pamiętam? Dobra, trochę skarbów się tutaj nam pojawiło. Co to tam za bydle jest w ogóle? Wy żeście zmutowali. Byliście słabsi wcześniej, zdecydowanie. Kurde, nie wiem, czy przez ten amulet mi się to obciążenie jakoś tak strasznie nie zwiększyło i przez to tak atakuje słabo, nie? No nie, no i to bydle już na mnie lezie, kurwa, nie wiem, co mam zrobić teraz. Ja pierdziule. No nie, po mnie, po mnie? Lecz mnie, szybko, dobra. No atakuj. Dobra. Duży już z głowy. Jakoś się udało. Ja pierniczę. I ten mnie teraz zabił. Chyba sobie jajca robicie ze mnie. Nie, no dobra. Zostawimy to już na kolejny odcinek. Dziękuję bardzo, że byliście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Możecie też kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco i otrzymać powiadomienia o każdym kolejnym filmie. W opisie filmu także macie link do mojego Discorda, także zapraszam, żebyście tam zajrzeli. No i co? Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!